No powiem wam szczerze, że zaczyna mnie to trochę irytować. Znowu nie trafiliśmy z paluchami. Pobrane wczoraj odciski od żony Milewskiego nie pasują do żadnych śladów, które znaleźliśmy w sprawie zabójstwa Moniki Woźniak.
Mówiłam, że to ślepy trop.
Słuchajcie, jakiś pan zgłosił się na komendę na Krzykach, bo chce porozmawiać o Monice Woźniak. Skierowali go tutaj do nas.
No to wprowadź go.
Dobra, ja będę leciał.
Zapraszam pana.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę usiąść. Co się stało?
Nie dam się wyrolować. Pożyczyłem jej kupę kasy, a ona nie odbiera ode mnie teraz telefonów od kilku dni.
A był pan u niej w mieszkaniu?
Gdybym wiedział, gdzie mieszka, to pewnie bym był. Ale spotykaliśmy się u mnie i nie zapytałem się nawet o to. Ale wiem, gdzie pracuje. Pojechałem do jej salonu tatuażu.
Proszę posłuchać.
To niech pani posłucha. Tam dzieje się coś dziwnego.